W tym wideotutorialu pokażę, w jaki sposób przy użyciu iteratora SUMX wyliczyć wartość sprzedaży pod modelem danych w Power Pivocie. Nie będziemy sobie tutaj dodawać dodatkowej kolumny kolejnej w naszych danych źródłowych, gdzie będziemy wyliczać tą wartość sprzedaży na poziomie każdego rekordu danych, tylko wyliczymy ją jako miarę na poziomie modelu danych pod Power Pivotem, funkcją iteracyjną, czy też tak zwanym iteratorem SUMX. Mamy dane, w naszym przykładzie jest to 15 tysięcy wierszy, poziom szczegółowości do pozycji na danym zamówieniu i chcemy w końcowym takiej finalnej wersji utworzyć sobie tabelę przestawną, która będzie nam pokazywała wartość sprzedaży. Tej wartości sprzedaży w naszych danych nie mamy wyliczonej. Mamy kolumnę cena i mamy kolumnę ilość i na tej podstawie wyliczymy sobie wartość. Tylko tak jak mówiłem, nie będziemy dodawać tutaj kolejnej kolumny na poziomie naszych danych, żeby tego naszego modelu nie obciążać dodatkową kolumną, która będzie miała 15 tysięcy rekordów, tylko zrobimy to na poziomie modelu danych pod Power Pivotem przy użyciu funkcji SUMX, iteratora, który wyliczy nam tą wartość sprzedaży na poziomie każdego rekordu, czyli podejście takie iteracyjne, a następnie będzie sumował na poziomie grupowania też danych w tabeli przestawnej. W zależności jaki będzie układ tabeli przestawnej, tak też ten iterator SUMX będzie nam sumował tą wartość sprzedaży wyliczoną na poziomie każdego rekordu danych. Zamieńmy sobie nasze dane na strukturę danych, jaką jest tabela, albo skrót klawiszowy Ctrl-T, albo przechodzimy sobie na wstążkę wstawianie i tutaj w części tabela też mamy możliwość zamienienia naszych danych na strukturę danych, jaką jest tabela. Nasza tabela obejmuje wszystkie nasze wiersze, zawsze możemy sobie tutaj zmienić ten zakres i nasza tabela oczywiście ma nagłówki. Klikamy OK. Zamieniliśmy nasze dane na strukturę danych, jaką jest tabela. Na projekcie tabeli możemy sobie w części tutaj po lewej stronie, właściwościach, nazwach tabeli zmienić nazwę na tej tabeli na dane sprzedaż. Teraz musimy zaczytać sobie nasze dane do modelu danych pod Power Pivotem. Żeby to zrobić, przechodzimy na wstążkę Power Pivot i w części tabele wybieramy opcję Dodaj do modelu danych.
Przejdziemy sobie automatycznie do modelu danych pod Power Pivotem. W naszym modelu mamy jedną tabelę, dane sprzedaż. Możemy sobie zobaczyć na narzędziach głównych w części widoki, przełączyć się z widoku danych na widok diagramu. Jak widzimy, mamy jedną tabelę, gdzie wartość sprzedaży nie wylicza się. Żeby dodać sobie miarę, którą nazwiemy sobie wartość sprzedaży, przechodzimy na widok danych i w obszarze obliczeń, który znajduje się na dole naszego zestawienia, naszej tabeli, w dowolnej komórce możemy sobie wpisać formułę na wyliczanie tej naszej miary wartość sprzedaży. Oczywiście zaczynamy od nazwy. Aby była to miara, musimy użyć dwukropek równa się i użyjemy sobie funkcji SUMX, czyli iteratora, który wyliczy nam wartość sprzedaży na poziomie każdego naszego rekordu danych. Otwieramy nawias, jako pierwszy argument podajemy naszą tabelę dane sprzedaż. W pośredniku podajemy sobie nasze wyrażenie, w tym przypadku iloczyn, kolumny ilość razy kolumna cena. W przypadku, kiedy pracujemy na jednej tabeli, nie ma znaczenia, czy wybierzemy nazwę samej kolumny, czy też nazwę kolumny, która jest poprzedzoną nazwą tabeli, naszej tabeli. Jeżeli mielibyśmy w modelu już kilka tabel i te pola, nazwy tych kolumn by nam się powtarzały, tu już jest znaczenie, już trzeba tą nazwę kolumny poprzedzić nazwą tabeli. Zamykamy nawias i wciskamy Enter. Nasza miara musi się przeliczyć. Możemy sobie rozszerzyć kolumnę, w której ta miara jest, żeby zobaczyć wynik i również zmienić format wyświetlanych danych tej naszej miary, tak żeby już na poziomie tabeli przestawnej ten format był zachowany, żebyśmy go nie musieli zmieniać. Robimy to na narzędziach głównych, w formatowaniu. Wybieramy sobie separator tysięcy i możemy sobie ukryć dwa miejsca po przecinku, tak żebyśmy nie mieli tych miejsc po przecinku.
Tutaj również mogliśmy sobie wybrać format walutowy. Miara nam się przeliczyła, wyświetla się jako wartości liczbowe bez miejsc po przecinku z separatorem tysięcy. Zawsze mogliśmy sobie tutaj wybrać format walutowy i ten format wyświetlany byłby w tabeli przestawnej. Teraz, żeby zaczytać nasze dane do tabeli przestawnej już z tą dodatkową miarą, przechodzimy sobie na narzędzia główne, tabela przestawna i wybieramy sobie opcję pojedynczej tabeli przestawnej. Następnie musimy podać miejsce, gdzie chcemy umieścić naszą tabelę przestawną. My chcemy ją umieścić w nowym arkuszu i klikamy OK. Nasza tabela przestawna dodała się do nowego arkusza o nazwie arkusz 1 i nasza tabela tutaj danych z modelu danych jest możliwa teraz do używania w tej tabeli. I zróbmy sobie zestawienie wartości sprzedaży po kanałach sprzedaży. Do obszaru wiersze wrzucamy sobie kanał, natomiast na samym dole mamy tą naszą wyliczoną miarę wartość sprzedaży, miary w tabeli przestawnej, które zostały wyliczone na poziomie modelu danych pod Power Pivotem, oznaczone są jako f od x i to pole wrzucamy sobie do obszaru wartości. Pamiętany jest format tej miary, więc warto sobie określić format tej miary na poziomie modelu danych pod Power Pivotem, tak żeby potem nie trzeba było za każdym razem zmieniać formatu wyświetlanego pola. I nasza wartość sprzedaży to jest 8 588,2 zł. Wylicza ona się na poziomie tabeli przestawnej. W zależności jak tą naszą tabelę przestawną przygotujemy, w taki sposób będzie się ona wyliczać. I dodajmy sobie za kanał sprzedaży do wierszy grupę produktową. Możemy sobie zmienić układ tabeli przestawnej na tabelaryczny, tak żeby każde pole umieszczone w obszarze wierszy pojawiło nam się w osobnej kolumnie i dodać sumy częściowe kanałów. I proszę zobaczyć, wylicza nam się wartość sprzedaży w zależności od poziomu grupowania, od układu tabeli przestawnej. Ta wartość sprzedaży wylicza się prawidłowo. My w danych źródłowych, ani w Excelu, w tym naszym arkuszu dane, nie mamy wartości sprzedaży, ani nie jest ona wyliczana jako kolumna obliczeniowa na poziomie modelu danych pod Power Pivotem. Jest wyliczana jako miara na poziomie już w tym przypadku naszej tabeli przestawnej.